Dobra, wyciągam. Zajebiście.
Może kwadra?
Spróbuj. Granaty. Dobra, rozwalam tego Feniksa. On tam leje sobie.
Chodź mi tu. Quadra kill, je.
Lipa.
Zabijemy sol z kilometra. Ej, pentę robimy. Zostawcie, zostawcie.
Sorry.
Markryl!
Ona mnie złapała zasięgu.
Dobra. Co za...
Ale masz plec. Uważaj baloną.
Poczekaj. Double kill.
Czemu oni mnie tak ścigają?
Triple kill.
Dawaj, dawaj, leć po kwadrę.
Poczekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ci tak tutaj robiłem, że to...
Dawaj, dawaj, ciśnij. Powalniam.
Quadra kill.
Dawaj, dawaj, leć.
Zostawcie, zostawcie, zostawcie.
Jak, jak działko zabije, to nie moja wina.
No kur...
Dawać, równo jest. Możemy to wygrać, Lechu, dawaj, dziesięć życia mają.
Ja teraz zrobię pentę, panie.
Dawaj, zrób byle co. Co jest? Discord mi się włączył.
Przegramy to, ale dobra. Robię kwadra. Ja to. Quadra kill. Penty nie ma.
Potrzebuję minionka. Będzie się cofnąć. Cofnąć, cofnąć.
Przegraliśmy. Przegraliśmy.
Legion. O kurwa.
Kapitulacja, jak myślicie? F sześć, trzy, siedem.
Jeszcze spróbuję się pobawić.
Nie no.
Nie wiem.
F siedem.
Lechu?
Wejdźcie sobie grajcie D B D, bo tak wylądowałem się słabo gra.
Fes, gdzie ty? Fes, poczekaj!
Ty, jaki gwałt.
No dobra, ale chu... Trudno, że mi zabrałeś killa.
To na co wstałem?
Dobra, nieźle chu. O, helping hand.
A mam pytanie, jak nie będę miał żadnych chmur przy sobie, to też mi to zwiększa obrażenia? Ta dwójka? Czy jak to działa? Dokładnie.
O nie!
O, dobra. Hit! Chodzi o to, że on po prostu poszedł tak dziwnie za nich i pobudzi. Tak nienaturalnie.
Dlaczego? A, dobra, to jest tak. Czekaj, to mogę tak aresztować. Nie. Nie, dlaczego?
Hit!
No nie.
Hit!
Perłę, znaczy to?
Proszę bardzo, quadra kill.
Gobliny.
On pod czwórką, dobra, that's nice.
Go over here.
Niam.
Jakbym się za tego przebrał za Feza.
Dobra, mogę tak, tak. O, jeszcze stostowany został. U, to już po nim. Jak go Lechu stostował.
Nice.
A jestem przez Dora.
Quadra kill. O.
To co, Lechu? Zgadzasz się na moją...
The fuck?
Na to, żeby mi pomóc?
Ej, panowie, e, poczekajcie.
I wtedy...
A, bo ty relikt kupiłeś, dobra.
Tatara, tatara.
Panowie, jak to coś na chwilę mutuje? Nie ma! Kurde, jednak uciekł.
Ty. Ult, ult balona z...
Lechu, żeś mi zabrał killa! Ja, my wygrywamy, nie, my przegrywamy, co? Hał. Nie ma! Tego.
Triple kill. Quadra kill.
Nam podpływać to.
O, ale mnie Sobek złapał.
Zostałem quickstopowany, bijąc mnie w stopy.
Dobra, jestem znowu.
How?
Jej!
Quadra.
Wiem!
Brawo.
Tak! Zabij go, zabij go! Tak!
Bombę.
No, się teleportnął.
Nie wiem, postaw y, ścianę czy coś.
Jeb.
To ich czy nasz? No ich. A. Tak.
Ale Lechu, weź mnie zabieraj wszystkich killi.
Piesek mnie zabił!
O Jezusie, to jest. E, bo u mnie się pojawił...
Dobra, dzięki Lechu, że ich oczyściłeś z hajsu.
Ok.
Ej, Lechu, nawet ci nieźle idzie, ci powiem. Okej, wyczyszczony.
A mi coś tak chujowo idzie.
Popielniczka. Niezły achievement, popielniczka. Cóż odwala?
Dziękuję bardzo.
Really?
Dobra, dzięki.
Chciałam go dobić, ale on sobie poszedł w inną stronę.
Ty kwadru zrobił. Dobra. Lecimy dalej. Ty, ale ja jakoś tym Jormungandrem...
Bez, pomszczę cię!
Dzięki. <laughs> Ten co wężem jest.
Może mi ktoś wytłumaczyć, czemu on ma taki nagle długi resp?
I teraz tylko tacy oni, czekaj, jak on żyje?
Mówiłem, że się bez pomszczę.
Dzięki.
Jeszcze ktoś?
Umieram. Sam się wbijam, powoduje, że są na low, ale... Opisz, co się dzieje na obrazku.
<laughs> Quadra kill.
Daj sobie. Nieźle! Fuck, fuck.
Quadra kill.
Jak kolego jest
Ej, nie, nie, e, e, wy się rozpędzacie za bardzo, wszyscy na mnie, kurwa mać. Błagam.
Co wy customa gracie czy arenę? Zwykłą.
Jak żyje.
Nie masz.
Lechu pazurami. Dawaj go pazurami.
Ten damage.
Ej, robię penta.
Dawaj go, Lechu.
Mhm.
Długo!
Sorry.
Nie, mój kryp.
Dobra. Sorry.
X D. Ale ja damage temu biję.
Chciałem tylko...
Ej, powyłącz.
E, bo oni już się boją wychodzić. My dosłownie ich przybiliśmy do ściany.
Widzieliście Night, bo nie żyje.
Auć.
E, tak, widziałem ją tam na górze. Mhm. Jezu, ten Ymir! Zabij go ktoś!
Mam.
Quadra.
I nie wyjdą z bazy.